Bo jakby idę w tym kierunku, że jednak chcę w tym rowerze mieć dwa blaty z przodu, bo ja to lubię. Lubię takie roz, rozwiązanie, jest ono dla mnie w tym rowerze wygodne. Kolejny będzie to albo Scott Spark dziewięćset dziesięć, bo w to celuję, albo Scott Genius dziewięćset dziesięć, dziewięćset dwadzieścia, może Tuned, któryś tam model tej, ten z wyższej półki. Niemniej jednak zobaczcie, tani Skylak, ile można, ile, ile można mieć na tym fanu i ile można mieć radochy z takiego, z takiego jeżdżenia. Ciach, tu, tu dzisiaj się wszystko, wszystko pobrudziło, napęd był czyściutki, ale też, ale też ten łańcuch na szybko zmieniłem, przesmarowałem go, już go nawet nie wycierałem. Tu jeszcze, tu, tu jeszcze kółeczka będą do, do wymiany, one też są tak wyrobione, że, że mówiąc kolokwialnie, masakra. No, Scotty, Scotty daje radę, spisuje się świetnie. Naprawdę, jeżeli chcecie wejść w rozsądnej cenie, załóżmy taki pakiet startowy do, do pięciu tysięcy złotych, to ten rower jest idealny. Kupicie jeszcze w tej, w tej, w tej cenie kask, kupicie, kupicie sobie buty i kupicie sobie krótkie spodenki i koszulkę. Spodenki z, oczywiście z, z wkładką, bo nie polecam bez wkładki, bo tyłek boli. Zawsze jeszcze można do tego sobie kaczuszkę z Chin zamówić za pięć złotych. No i to by było, to by było, kochani, na, na tyle. Dzięki za kolejną wspólną jazdę. Zdrówko. Jest cudowna jesień. Wychodźcie, jeszcze, jeszcze są liście. Te kolory są coraz piękniejsze. Patrzcie, jak to wszystko się maluje. Kurde. To jest coś wspaniałego. Dzisiaj taki przerywnik sentymentalny zrobiłem. Miałem fotki porobić, ale, ale chyba coś tam z tych ujęć z kamery mm, powyciągam. No. E, porozjeżdżaliśmy się, się już, bo tam e, dużo, dużo osób z grupy musiało gdzieś wcześniej lecieć. Imprezy, nie imprezy, jakieś tam e, kolacje, obiady dzieci. E, zostałem sobie sam, tak lajtowo przelecę. E, ryzyk fizyk. Łańcuch może w każdej chwili spaść. Kolega z multitulem już pojechał. Ja dzisiaj jestem taki kamikadze, że nawet multitula nie wziąłem, słuchajcie. Głupie to jest, ale, ale mam tego świadomość, <laughs> że to jest głupie i mogę, mogę mieć spacer zamiast jazdy. Ale ciach.
Jest, jest naprawdę, jest naprawdę fajna, fajna faza. Złapać fazę na jakiś sport, czy to, czy to rower, czy to e, bieganie, czy to jakieś kijki, e, cokolwiek, cokolwiek. E, już z chłopakami się też e, umawiamy wstępnie na morsowanie, więc e, znowu się szykuje ten sezon e, jesienno-zimowy bardzo aktywny. Dobra, rozgadałem się, lecę, bo, bo zaraz wystygnę za, za bardzo i się będzie ciężko jechać. Ciach, <laughs> trzymajcie się.